Witajcie, tu Piotr z Lasota4x4.pl. Dzisiaj mamy kolejną piękną Land Cruiser 250 Toyotkę, a w niej zabudowa tym razem ze stołem. Od lewej strony duża szuflada, blokada przed wsuwaniem oraz schowany pod szufladą turystyczny stolik z Decathlonu. Prawa szuflada mniejsza, kuchenna, również z pełnym wysuwem, blokadą przed wsuwaniem, natomiast pod szufladą dodatkowy duży blat bambusowy. Można gotować, można spożywać posiłki, biwakować. Mamy około metra długości, 35 cm szerokości. Po bokach zabudowy odchylane pokrywy. Jest jeszcze dostęp do gniazda, dostęp do lewarka. A tak prezentuje się spanie w Toyocie Land Cruiser 250. Płyta rozkładana na złożonych fotelach, wypinana. Można sobie ją zabrać, schować, na codziennie korzystać, na wyjazdy zabierać. Spanie około 190 cm na 110. Tak to się prezentuje. Jeżeli macie jakieś pomysły, pytania dotyczące tej zabudowy, może pomysły na własną zabudowę w Land Cruiserze 250, to zapraszamy, kontaktujcie się z nami. Postaramy się zrobić dla Was zabudowę Waszych marzeń. Także pozdrawiam i do następnego.